Cześć, nazywam się Natalia Tomasiak i opowiem Wam dzisiaj o kolekcji Sense marki Salomon. Sense to seria produktów, która została stworzona tak, aby można było ich użytkować zarówno w mieście, jak i w przestrzeni outdoorowej. Bieganie to emocje, bieganie to znajdowanie czasu dla siebie, bieganie to odkrywanie otaczającej nas natury, bieganie to oderwanie się od codziennej rutyny. Wiosna to czas, kiedy coraz częściej chcemy wyjść z domu, zaczyna świecić piękne słońce, a my szukamy po prostu świeżego powietrza, chcemy się nacieszyć tym, że w końcu szare, długie wieczory za nami. Marka Salomon przygotowała dla nas idealnego buta właśnie na spacery, tudzież jakieś lekkie przebieżki. Jest to bucik, który posłuży nam w trakcie codziennych aktywności, ale możemy go ubrać również do pracy, powiedzmy, czy na zakupy, ponieważ ma też fajny, lifestyle'owy design. Co mamy w tym bucie i co jest jego przede wszystkim zaletą? Model Sense Feel to but bardzo lekki i wygodny. Podeszwa Contagrip posłuży nam na każdej nawierzchni. Możemy w tym bucie poruszać się zarówno po asfalcie, w miastach, jak i też w jakimś lekkim terenie, jak parki, lasy, jeśli chcemy, powiedzmy, na przykład wyjść na spacer z psem. But ten może być wykorzystywany tak naprawdę do wszelkich aktywności, tak jak wspomniałam, zarówno do lekkiego biegania po asfalcie, czy też biegania w parkach. Komfort użytkowania tego buta, oprócz bardzo fajnej podeszwy Contagrip, zapewnia nam również wyższa nieco skarpeta, która będzie opalała naszą kostkę. Dodatkowo producenci zadbali o to, aby była w środku wygodna wkładka. Jest to wkładka Ortholite, która jest antybakteryjna i antygrzybiczna. Nie pozostaje nam nic innego, jak ubierać tego buta i ruszać na spacery i bieganie. Dla osób, które szukają czegoś więcej niż poprzedni model buta, dla osób, które już troszeczkę więcej biegają, potrzebują czegoś bardziej zaawansowanego, poleciłabym kolejny model z kolekcji Sense, czyli bucik Sense Flow. Jest on bardzo podobny do tego, który pokazałam Wam poprzednio. Właściwie z zewnątrz, na pierwszy rzut oka nie różni się prawie niczym. Natomiast to, co marka Salomon w nim zmieniła, to są dwie rzeczy. Po pierwsze, mamy zastosowany tutaj system SensiFit, czyli te boczne przeszycia, dzięki którym nasza stopa w trakcie ruchu i bardziej dynamicznych ruchów jest o wiele bardziej stabilna. Druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to właśnie dodatkowa siateczka mesh, dzięki której nasza stopa o wiele lepiej oddycha, kiedy już bardzo aktywnie pracujemy. To, na co zwrócił uwagę producent, to również wzmocnienia w tych kluczowych miejscach, gdzie czasem nasze buty pękają, czyli tu na palcach i tutaj z boku. Do czego te buty? Również można ich śmiało używać do biegania zarówno po asfalcie, jak i w jakimś lekkim terenie, jak powiedzmy parki czy lasy. Można ich używać na co dzień, do chodzenia po prostu, powiedzmy, nie wiem, na spacer z psem, czy nawet zakupy. Można się w nich wybrać na siłownię na powietrzu. Zarówno w modelu Sense Feel, jak i Sense Flow zastosowano Contagrip, czyli naszą podeszwę. Jest ona dostosowana do każdego rodzaju podłoża. Tutaj producent stawia przede wszystkim na wytrzymałość. Podobnie jak w modelu Sense Feel, w Sense Flow zastosowano naszą szybką sznurówkę, czyli Quick Lace, który szybciutko zaciągamy, chowamy tu pod taką niewinną gumeczkę i bucik jest zawiązany, on na pewno nam się nie będzie rozwiązywał. W bucie mamy również wkładkę Ortholite. Podsumowując, model Sense Flow jest bucikiem równie uniwersalnym jak Sense Feel. Można go używać zarówno do codziennego używania, jak i do naszych lekkich aktywności na co dzień. Można w nim pobiegać po asfalcie, można w nim wyjść na spacer do parku, czy też nawet pobiegać w lekkim terenie. Bardzo uniwersalny, leciutki, przewiewny but. Na pewno idealnie będzie się spisywał wiosną bądź latem. Trailowym DNA kolekcji Sense jest właśnie model Sense Ride. W tym momencie na rynku pojawiła się już trzecia odsłona tego też buta. W ręce trzymam Sense Ride 3. I o tym bucie opowiem Wam najwięcej. Zacznę od tego, dla kogo jest ten but. Tak naprawdę jest to najbardziej zaawansowany but z kolekcji Sense. Tego buta mogą już używać śmiało osoby, które są mocno zaawansowane, jeśli chodzi o biegi, czy to po asfalcie, czy biegi trailowe. Buta tego można używać w właściwie każdym terenie, zaczynając od parków, lasów, po jakieś łagodne góry, jak Beskidy czy Gorce. Sprawdzi się on idealnie zarówno wiosną, jak i latem. Nie do końca będzie się sprawdzał na bardzo błotnistym podłożu ze względu na średnio agresywny bieżnik. Natomiast na każdym innym będzie na pewno idealnie. Co ma takiego w sobie ten but, co go wyróżnia i dzięki czemu go polubimy? W modelu Sense Ride 3 zastosowano technologię OptiWipe. Jest to podeszwa, która składa się z dwóch rodzajów pianek. Jednej, która tłumi nasze drgania i wibracje, oraz druga, która pomaga nam w rozpędzaniu naszego kroku. W podeszwie mamy również specjalną płytkę o nazwie Profil Film, która chroni nas przed twardymi nawierzchnią, jak korzenie czy kamienie w trakcie naszej aktywności. Jeśli chodzi o sam bieżnik, czego możemy się po nim spodziewać? Tak naprawdę idealnie on się spisze na suchej nawierzchni, tak jak już mówiłam, w parkach. Ja osobiście bardzo lubię tego buta, wykorzystuję go na mocne treningi w przeróżnym terenie. But ten jest również stabilny dzięki zastosowanemu systemowi SensiFit, czyli tym bocznym przeszyciom, które mocniej opalają naszą stopę i ją stabilizują w trakcie mocno aktywnych ruchów. Dzięki systemowi Quick Lace bucik nam się nie będzie rozwiązywał, a potem jak go szybciutko zawiążemy, naszą sznurówkę, która nam gdzieś zostaje z boku, chowamy do niewidocznej kieszonki.
Miękka i elastyczna cholewka zapewnia duży komfort w trakcie użytkowania tego buta. But ten śmiało można używać w trakcie długich wybiegań, wycieczek biegowych, jak i też na zawodach trailowych. Osobiście rekomendowałabym ten but naprawdę na nasze polskie imprezy, takie jak na przykład Dolnośląski Festiwal Biegów Górskich. Spisze się na pewno idealnie na tamtejszych trasach. No to czas na krótkie podsumowanie kolekcji Sense. Najpierw mamy model Sense Feel, czyli bucik dla osób, które głównie chcą wyjść na spacer, pochodzić po mieście, raz na jakiś czas wyjść, pobiegać czy na siłownię na zewnątrz. Kolejny model to Sense Flow. Mamy już tutaj bucika, który również będzie nam służył na co dzień, ale dla osób, które jednak już biegają nieco częściej, wymagają troszeczkę więcej od swojego treningu i jednak mają jakieś sportowe ambicje. I ostatni model to Sense Ride 3. Tu już mamy buta dla prawdziwych profesjonalistów, dla osób, które oczekują od buta prawdziwego komfortu, dobrego trzymania na różnych nawierzchniach i tego, że będą mogły w nim spędzić wiele godzin w trakcie swoich biegowych treningów.